Witajcie w studiu Drzewo Franciszka. Dziś ekspresowa relacja z kolejnej naszej październikowej akcji. Tym razem dowiecie się, po co wystawialiśmy się na targach POLEKO i co tam w ogóle robiliśmy. Aby usprawnić nagrywanie wywiadów, do przyjęcia zaszczytnej funkcji zadawacza pytań poprosiłem koordynatora programu Drzewo Franciszka, pana Krzysztofa Mączkowskiego.
Ale ja za głośno gadam?
Spoko, ściszę cię w montażu. Na targach POLEKO wystawialiśmy się po raz pierwszy. Na dobry początek kilka słów od profesora Grzegorza Skrzypczaka z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, wieloletniego współpracownika Fundacji Zakłady Kórnickie oraz fundamentu merytorycznego Drzewa Franciszka.
Panie profesorze, Fundacja Zakłady Kórnickie i program Drzewo Franciszka po raz pierwszy na targach POLEKO. To historyczna chwila, warta komentarza.
Bardzo się cieszymy z tej obecności na targach. Jest to wydarzenie nie tylko, bym powiedział, krajowe, ale międzynarodowe. Chcemy w tym uczestniczyć, pokazujemy nasz dorobek oraz materiały, którymi dysponujemy w zakresie szeroko pojętej ekologii, ochrony środowiska.
Nasze stoisko w leśnych barwach gościło wielu znamienitych postaci, z których kilku udało się zaprosić przed kamerę. Nie będziemy w tym filmie prezentować wszystkich wywiadów, bo musiałby trwać półtorej godziny. Będziemy prezentować je potem cyklicznie. Tymczasem zobaczmy, kto nas odwiedził. I jako pierwsza na nasze stoisko dotarła pani Ewa Jedlikowska, dyrektor Ośrodka Kultury Leśnej w Gołuchowie, która mówiła m.in. o mało znanej stronie leśników związanej z działalnością kulturalną, jak malarstwo czy fotografia. No i oczywiście zapraszała wszystkich do odwiedzenia Ośrodka Kultury Leśnej w Gołuchowie. Następnym naszym gościem był pan Krzysztof Szczepański, dyrektor Instytutu Ochrony Środowiska, który mówił o tym, czym zajmuje się ta jednostka, która jako Państwowy Instytut Badawczy realizuje zadania o charakterze publicznym. Wywiad był dość długi i bardzo ciekawy, więc z pewnością poświęcimy mu osobny materiał. Tymczasem po wielu innych spotkaniach przyszedł czas rozprostować kości i odwiedzić z kamerą inne stoiska oraz wydarzenia targowe. To był strzał w dziesiątkę. Udało nam się przeprowadzić wywiad z prezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, profesorem Maciejem Chorowskim, który w całości obejrzycie już za tydzień.
Następnym naszym rozmówcą był pan profesor Andrzej Mizgajski, członek Światowego Stowarzyszenia na Rzecz Miejskiej Ekologii, specjalista od zarządzania środowiskiem, którego pytaliśmy o kluczowe elementy ekologii miast. Kilka słów o obecnych działaniach i największych wyzwaniach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu udzieliła nam prezes tegoż funduszu, pani Jolanta Ratajczak. Natomiast ciekawostką na POLEKO była dla nas także obecność pana Lecha Janiaka, prezesa Okręgu Wielkopolskiego Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Pożarnictwa, który zdradził nam, czego strażacy szukają na targach ekologicznych. Po powrocie na stoisku czekała nas niespodzianka. Udało nam się po sąsiedzku zaprosić panią Katarzynę Błachowicz, wiceprezes Klastera Gospodarki Odpadowej i Recyklingu, która mówiła o... Zresztą nie będziemy wam wszystkiego zdradzać. Dowiecie się tego przy okazji kolejnych odcinków. I to tyle z krótkiej naszej relacji z obecności na targach, a w następnych odcinkach dowiecie się, o czym tak naprawdę z naszymi gośćmi rozmawialiśmy. Serdecznie zapraszam.